Na dwa? A czemu na dwa jedziesz?
No bo są dwa baranki.
Co barani ty.
Co?
<laughs> Zatkało cię?
Mhm.
Na mój pyskaty język? Co? Zobacz. Czy w mojej formie zmieści, czy za dużo masła dam? Obracam czy tym? O kurwa, nie wiedziałam, że tak mi wyjdzie za burtę. Dobra, weszło coś. Tu nie, czy nie weszło? Troszeczkę masełka wyszło. Zobaczymy, jak to wyjdzie.